Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam naszych drogich słuchaczy na cotygodniowej audycji na temat obrony życia. Kilka audycji temu referowałem sprawę polskiej lekarki pani doktor Katarzyny Jachimowicz, która pracując w Norwegii została wyrzucona z pracy przez władze gminy za to, że odmówiła jako lekarz rodzinny zakładania tak zwanych spiralek, wkładek wewnątrzmacicznych paniom mieszkającym w tej gminie. Przypomnę historię. Lekarka Polka została zatrudniona na stanowisku lekarza rodzinnego w gminie Sauerhart w dwa tysiące jedenastym roku. I przyjmując się do pracy, rozmawiając z władzami gminy, wyraziła jasno swoje zastrzeżenie, że będzie działała zgodnie z etyką i własnymi przekonaniami i wyraźnie mówiła, że to odnosi się do spraw aborcji, ale także do zakładania tak zwanych spiral. Niestety pani doktor Katarzyna Jachimowicz nie przedstawiła tych warunków władzom gminy na piśmie, tylko ustnie, które się zgodziły i po kilku latach okazuje się, że otrzymuje od tych władz wypowiedzenie, konkretnie trzeciego grudnia ubiegłego roku dostała wypowiedzenie z pracy, dlatego że odmówiła zakładania tychże wkładek wewnątrzmacicznych. Sprawa toczy się w sądzie, sądy są bardzo drogie na zachodzie, to wiemy, wynik niepewny. I postanowiliśmy my jako Polskie Stowarzyszenie Obrońców Życia Człowieka wystosować list do ambasadora Królestwa Norwegii w Polsce, pana Karstena Klepsvika, w obronie naszej lekarki, która wiernie chce realizować swe powołanie lekarza, że w każdej sytuacji bronić życia, służyć życiu, a nie niszczyć życia. Ja pozwolę sobie ten list datowany dwunastego lipca tego roku odczytać w całości. Jego Ekscelencja Karsten Klepsvik, ambasador Królestwa Norwegii w Polsce, ulica Chopina dwa A, Warszawa. Wasza Ekscelencjo, w imieniu Polskiego Stowarzyszenia Obrońców Życia Człowieka za pośrednictwem Waszej Ekscelencji apeluję do władz Norwegii o przywrócenie do pracy polskiej lekarki pani Katarzyny Jachimowicz i anulowanie zarządzenia zakazującego lekarzom rodzinnym korzystania z klauzuli sumienia. trzeciego grudnia dwa tysiące piętnastego roku gmina Sauerhart zwolniła panią Katarzynę Jachimowicz z pracy, ponieważ ta polska lekarka rodzinna, powołując się na klauzulę sumienia, odmówiła zakładania pacjentkom wkładek wewnątrzmacicznych. Nauka od wielu lat jednoznacznie potwierdza, Że życie człowieka zaczyna się w momencie poczęcia. To fakt udokumentowany nie tylko w wielu specjalistycznych opracowaniach naukowych, ale podawany w podręcznikach szkolnych, popularnych poradnikach i encyklopediach. Wkładki wewnątrzmaciczne obok antykoncepcyjnego działania poprzez wywołanie chronicznego, reaktywnego stanu zapalnego endometrium mają także działanie antynidacyjne i wczesnoporonne, aborcyjne, a więc zniszczą życie poczętej istoty ludzkiej na najwcześniejszym etapie rozwoju. Procedury, których uczestnictwa odmawiała pani Katarzyna Jachimowicz, nie mają charakteru leczniczego, ale ich stosowanie sprzeczne nie tylko zasadom primum non nocere, ale także z treścią tradycyjnej przysięgi starożytnego ojca europejskiej medycyny Hipokratesa. Cytuję: nigdy nikomu, także na żądanie, nie dam zabójczego środka, ani też nawet nie udzielę w tym względzie rady. Podobnie nie dam żadnej kobiecie dopochwowego środka poronnego. Koniec cytatu. Apeluję do władz Norwegii o respektowanie zapisów zawartych w artykule dziewiątym Europejskiej Konwencji Praw Człowieka z czwartego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Każdy ma prawo do wolności myśli, sumienia i wyznania, a także rezolucji numer siedemnaście sześćdziesiąt trzy Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy z siódmego października dwa tysiące dziesiątego roku. Cytuję: prawo do sprzeciwu sumienia w ramach legalnej opieki medycznej. I konkret. Żadna osoba, szpital ani instytucja nie może być przymuszana pociągania do odpowiedzialności ani w żaden sposób dyskryminowania z powodu odmowy przeprowadzenia, udzielenia, asystowania lub podporządkowania się wykonaniu aborcji, spowodowania poronienia lub przeprowadzenia eutanazji albo jakiegokolwiek innego czynu, który mógłby spowodować śmierć ludzkiego embrionu lub płodu z jakiejkolwiek przyczyny. Chciałbym w tym miejscu przypomnieć o przemówieniu błogosławionej Matki Teresy z Kalkuty z okazji odebrania pokojowej Nagrody Nobla w stolicy Norwegii dziesiątego grudnia tysiąc siedemset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Największym burzycielem pokoju jest dziś aborcja, ponieważ jest to otwarta wojna, bezpośrednie zabijanie, jawne morderstwo dokonywane przez samą matkę. Dzisiaj największym wrogiem pokoju, najpotężniejszym jego burzycielem jest aborcja. Miliony giną wskutek rozmyślnej decyzji własnych matek. To właśnie najbardziej niszczy pokój, bo skoro matka może zabić swoje dziecko, to co stoi na przeszkodzie, abym ja zabiła ciebie, a ty mnie? Koniec cytatu. Pozwolę sobie jeszcze przytoczyć na zakończenie fragment preambuły Konwencji o prawach dziecka, Konwencji O N Z-u z dwudziestego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Dziecko z uwagi na swoją niedojrzałość fizyczną oraz umysłową wymaga szczególnej opieki i troski, przy tym właściwej ochrony prawnej zarówno przed, jak i po urodzeniu.
Z poważaniem doktor inżynier Antoni Zięba, prezes Polskiego Stowarzyszenia Obrońców Życia Człowieka. Szczęść Boże.